Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. I dziś zapraszam Państwa do... <laughs> Gdzie ja Państwa zapraszam? No, do jakiejś dziedziny psychologii czy psychiatrii. Powiem Państwu tak. Jakiś czas temu prowadziłem taką częstochowską grupę Kowadło i mój gość często gęsto grywał na scenie razem ze mną. No i na jednym z portali społecznościowych nagle zobaczyłem, że Justynka w ogóle w, jak, w jakąś rzekę weszła, która dla mnie jest w ogóle totalną magią. Myślę sobie, a z jednej strony pretekst do spotkania, a z drugiej też człowiek się czegoś na pewno dowie. Z prawdziwą, olbrzymią przyjemnością zapraszam Państwa na rozmowę. Gościem moim i Państwa Justyna Waluśkiewicz. Dzień dobry, Justynko.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, panie Wojtku.
Po... <laughs> A, może przejdziemy na ty już.
O, po tylu latach, no spróbujemy, choć może się uda.
Dobrze? Spróbujemy? No, uda się, uda. Prosiłbym, żebyś, wiesz co, może troszeczkę bliżej się przesunęła mikrofonu, bo ty tak cichutko mówisz. Czekaj, o, a tutaj ci damy, no taka, taki zabieg kosmetyczny. Nie będziemy tego wycinać, będzie naturalnie. Dobrze jest. Um, no, Częstochowianka, nie?
Oczywiście, z dziada, pradziada, z tego co wiem, chociaż raczej pochodzimy z okolic właśnie tam, gdzie aktualnie mieszkam, czyli Kłom- Kruszyna, Kłomnice, Zdrowa, tamte rejony, czyli jakby w kierunku Radomska bardziej.
Ze, aha. Ty masz w ogóle jakąś taką wiedzę, co dziadek, pradziadek robił?
E, No, starałam się dopytywać w miarę możliwości i e, jeśli chodzi o tamtą rodzinę od strony mamy, czyli tam właśnie gdzie mieszkamy teraz, to raczej po prostu rola, czyli rolnictwo typowo.
No, no. Tak, rolnicy. Mhm.
A od strony taty, no to pradziadek był górnikiem. Z tym, że nie takim górnikiem, co schodzi tam pod ziemię, tylko kimś tam wyżej, w sensie nie, nie, chodzi o to, że kimś tam wyżej postawionym, także on jakby nie brał udziału w tych wy, w tym wykopkach, tak nazwijmy to, nie wiem, nie znam się kompletnie na tym, także ciężko mi coś powiedzieć.
O. Rudy żelaza. Aha. W wykopkach? No, no, no.
E, Ale no, był górnikiem i, i jakby też w Kowarach przez chwilę z prababcią mieszkali czy, i, i dopiero później się przenieśli do Częstochowy, ale jakby też pochodzą po prostu z Częstochowy.
Aha. Szkoła średnia tam?
Liceum Ogólnokształcące Samorządowe.
Samorządowe. Wspominasz mile czy średnio?
Tak. Oj, bardzo mile. Tam się chyba wszystko <laughs> zaczęło, co fajne w moim życiu.
Tak?
Super ludzi tam poznałam, którymi w zasadzie do tej pory z niektórymi kontakt trzymamy.
Mhm. Masz.
Nawet w sobotę się widziałam na spotkaniu.
O, proszę. A z kadry pedagogicznej ktoś ci utknął, tak, że mile wspominasz?
A tak, moja, moja wychowawczyni, tak, pani Labocha, od języka niemieckiego, więc pewnie byłaby teraz w szoku, w jakim poziomie, na jakim poziomie teraz jestem w języku niemieckim, chociaż zawsze byłam całkiem, całkiem, ale no, dobrą, ale chyba trochę czasami niegrzeczną, ale z kulturą.
Wychowawczyni kto? Pani Labocha. Dobrą uczennicą.
I to wydaje mi się, że nauczyciele tak powiedzmy lubili, że nigdy nie, no nie miałam problemów, mimo że jakieś tam swoje zdanie miałam, to jakoś tak z szacunkiem zawsze do osoby, więc no, było fajnie, fajne czasy.
Aha. Aha. Super. Słuchaj, co ty w ogóle, w jaką ty weszłaś rzekę? Bo ja jak przeczytałem w ogóle, że zrobiłaś jakiś certyfikat neuro, neuroświadomości, to się przeraziłem, bo myślałem, że do jakiejś sekty wstąpiłaś, która, wiesz, ci namiesza w głowie.
Neuroświadomości.
Jakbyś mogła w ogóle, nie mam zielonego pojęcia, jakbyś mogła w ogóle mi powiedzieć, co to jest ta neuropsychologia?
Neuroświadomość.
Neuroświadomość, przepraszam.
Świadomość.
Mhm.
Czy w zasadzie jest to dosyć taki, można powiedzieć, autorski pomysł Olega Pawliszcze, też który w zasadzie tutaj z Częstochowy i okolic pochodzi, bo on chyba niedokładnie z Częstochowy, ale tutaj jakby też działał.
Mhm. No, ale to jest jakiś psychiatra, psycholog?
Nie, Olek, z tego co wiem, to tłumacz, jest tłumaczem, tak z zawodu chyba, ale poprzez właśnie, i tutaj to jest istotne, że poprzez jakieś swoje tam doświadczenia życiowe, e, po prostu, e, które no, były dla niego zbyt ciężkie, szukał jakiejś drogi, szukał wyjścia, jak sobie samemu pomóc w tym wszystkim.
No, no. Mhm.
I zagłębił parę tematów, które się właściwie złożyły na tą całą neuroświadomość. Jakby to jest jego...
Czyli to jest jego autorska historia
Tak, którą połączył z kilku różnych jakby z kilku różnych jakby dróg, tak?
z, z różnymi dziedzinami, tak?
Bo tam jest metoda Feldenkraisa.
Aha.
Ja też jeszcze w to dopiero wchodzę, więc tak super ekstra o tym nie mogę opowiedzieć, ale to ma na celu to, jest to jakby, są to pewne ćwiczenia, jest to praca z naszą podświadomością, bo tu głównie chodzi o tą podświadomość, czyli o rzeczy, które mamy zapisane na poziomie bardzo głębokim, do których ciężko jest nam się dokopać tak po prostu, że tak to nazwę, w normalnym życiu, czy nawet w zwykłej rozmowie z psychologiem.
Dobrze, ale co to ma na celu? To, to, to... Mhm. Mhm.
E, I my tutaj jakby uczymy się e, tego, aby te traumy, czy bóle fizyczne, czy psychiczne, e, mm, aby odkryć ich jakby prawdziwy cel, bo z natury nasza, e, nasz umysł jakby nie chce dla nas źle. Wszystko, co robi nasz organizm w każ- na każdym jakby aspekcie, w każdym aspekcie robi to po to, abyśmy przetrwali, tak? Bo to jest taki nasz naturalny instynkt.
Mhm.
Także każda trauma, czy to, że nas boli w krzyżu, to nie jest dlatego, że organizm stwierdził, a dokopę mu, albo że robimy coś nie tak, tylko to czegoś dla nas chce. Jest to pewną informacją. No i teraz neuroświadomości, poprzez te ćwiczenia, których się uczę, e, jesteśmy w stanie e, dojść do tego, jaki cel dokładnie i, i co jest tak naprawdę tam głęboko, pod tym bólem, co się kryje.
Czyli to jest tak zwane em, czyszczenie komputera, żeby lepiej chodził.
Można tak powiedzieć, dosłownie, tak. Czyli dekodujemy po prostu pewne rzeczy.
I to przy, im, mhm, ale i to em, przy pomocy jakichś konkretnych ćwiczeń?
Tak, tak, są.
A jakie na przykład? Y, Jedno ćwiczenie, ja nie mówię, że ten, no tak dla przykładu.
Mm, No na przykład, nie wiem, jakiś taki wewnętrzny jest głos takiego krytyka, który zazwyczaj każdy z nas ma w sobie. Jest to zazwyczaj rodzic, <laughs> któryś z rodziców często po prostu.
Mhm.
No i jest takie ćwiczenie, które po prostu jakby odwraca całkowicie y, to spojrzenie.
No. Czyli mówią ci głupia jesteś, a ty ćwiczysz i nie, mądra jesteś.
<laughs> No,
No nie, no to oczywiście żartuję, ale w tym najprościej długo.
to trzeba by długo, długo o tym jakby opowiadać. Może prostsze byłoby nawet coś takiego jak kotwiczenie y, czegoś pozytywnego.
Mhm.
Czy, i mamy taką, to ja to lubię używać i sama często, jakby sama na sobie wszystko oczywiście testuję. I, i kotwiczę sobie na przykład jakieś bardzo przyjemne y, wydarzenie z życia, gdzie jak zamknę oczy i o tym na przykład pomyślę, to po prostu robi mi się, czuję spokój.
Miło.
Na przykład, nie wiem, widok z gór albo jak ktoś stoi w morzu, tak, i ta woda cieplutka.
Tak, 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 tak.
Czyli wracamy do tego, wykonujemy pewien gest niepowtarzalny dla nas, nie wiem, na przykład zaciśnięcie pięści. I w momencie, kiedy dzieje mi się coś złego w życiu, wykonuję ten gest i po prostu jest, podświadomość od razu wysyła mi ten obraz, czyli jakby nie muszę sobie nawet już tego wyobrażać, tego morza, ale to jakby już zakodowane jest, że ten gest jest połączony z tym wspomnieniem.
Aha. I ci to pięknie, no to super.
Czyli, no, czyli taka tajna broń, kiedy jestem w złej sytuacji, nie wiem, zestresowałam się, nagle robię ten gest i, i naprawdę sprawdziłam to, odpuszcza.
Odpuszczę.
Udaje mi się wtedy na przykład zejść na ziemię, wziąć oddech i iść dalej, tak?
Super.
To jest taki przykład. To jest właśnie taki najbardziej chyba najprostszy i taki bardzo pozytywne e, e, takie ćwiczenie.
Mhm.
No wszystko jakby w tej neuroświadomości jest pozytywne i chodzi o to, abyśmy, aby nam się łatwiej żyło i żeby z tych problemów i traum właśnie wyciągać, że, żeby zrozumieć, że one właśnie chcą tego, tego dobra, tak? Że to wszystko jakby jest...
Aha. I to mo- możemy przy pomocy y, ćwiczeń y, tą umiejętność sobie wyrobić po prostu?
Wystarczy raz wykonane ćwiczenie i już zachodzą zmiany w podświadomości.
Mhm.
Ja sama jakby z tym Olegiem, o którym mówiłam wcześniej, on, można powiedzieć, był moim terapeutą od czasów, jak byłam w Wiedniu, bo tam się zaczęły, powiedzmy, jakieś...
Mhm.
Bo jakby to wszystko wynika z tego, że ja sama jestem problematyczną osobą i myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi wiadomo jak jest.
Mhm.
Każdy ma jakieś traumy, problemy, bóle i tak dalej.
Tak.
Każdy coś w życiu przeżył. E, jakby to się właśnie składa na to, że w ogóle mnie to zainteresowało, bo ja z Olegiem przerobiłam to wszystko, czego się teraz uczę, jakby poznaję to od kuchni. Co się wtedy działo, kiedy my pracowaliśmy te kilka lat temu i ja przecież wyjechałam z tego Wiednia i jestem teraz w takim punkcie swojego życia, w jakim podejrzewam, żebym nie była, gdyby nie ta praca z nim.
Świetnie. Aha.
Czyli gdyby nie to, że odkodowałam sobie wiele rzeczy, że przerobiłam tych traum.
Super. Czyli rozumiem, że z czasem ty y, masz, y, twoim celem życiowym jest pomaganie innym.
No tak, chciałabym w sumie.
Czyli można powiedzieć, że y, taka trochę pani psycholog.
Tak, ale bez szkoły, bo dla mnie szkoły, za dużo tam jest rzeczy, których niepotrzebnych.
Bez szkoły. Mhm. Nie, mhm.
Jakby ten system nie przemawia do mnie i dwa razy próbowałam studiować i nawet artystyczny też kierunek i jakby dwa razy mi to po prostu nie wyszło, w takim sensie, że nie byłam w stanie tego dokończyć.
Podobnie mam.
Nie lubię robić rzeczy, które nie mają sensu.
Mhm. Długo w tym Wiedniu żyłaś?
No łącznie tam będzie z cztery lata, jakoś tak.
Cztery lata.
Więc zdążyłam się chociaż języka nauczyć i dużo doświadczeń takich, o, raczej różnych.
Aha, fajnych czy nie? Różnie.
Na pewno fajnych, bo jak...
Różnych. No ale wiesz, bo bardzo często jest tak, że młodzi ludzie wyjeżdżają, tam są inne zarobki, in, in, inaczej.
No tak.
E, Są to co, jednak tęsknota za krajem?
No z mojej strony tak. Ja po prostu czuję, że tu jest moje miejsce, tu mogę się rozwijać, iść do przodu, a tam mnie trzymało cały czas to, że czułam się obca.
Czyli, że... A nie tam.
Mimo że nauczyłam się tego języka w taki sposób, że jestem bez problemu w stanie się komunikować, rozmawiać sobie naprawdę o wszystkim, to jednak to, że cały czas no nie jestem Austriaczką, tak?
Mhm.
Nie jestem stamtąd.
Tak, tak.
Ludzie też traktują obcokrajowców no jak obcokrajowców i no i ciężko, nie jest to do końca, wydaje mi się, takie komfortowe uczucie i ciężko jest mi uwierzyć, że ktokolwiek jest w stanie poczuć się tam jak w domu, na obcej ziemi, ale może tak, no nie, nie mogę za wszystkich się wypowiadać, tak?
Tak. Tak. To, to, czy tam, mhm. Tak. No. E, muzyka ważna w życiu?
Moim? Oj, bardzo, od zawsze.
Mhm. No, a jakbyśmy tak gdzieś próbowali to zdefiniować, to co to będzie za muzyka?
W tym momencie?
No.
No w tym momencie to chyba głównie taki folk, ale taki raczej czysty.
Aha. Mhm.
I muzyka relaksacyjna, filmowa.
Mhm.
klasyczna w tym kierunku. Już jakby muzyka typu metal, który dawniej sprawił, czy punk, tak, stare czasy już nie, jakby mogę tego posłuchać chwilę, ale tam jest za dużo chaosu.
Mhm. Tak.
Ja raczej idę w stronę wyciszenia, harmonii i spokoju, połączenia z naturą, tak, także dźwięki natury.
Już tak. Mhm.
Tam, gdzie mieszkam teraz, mam w sumie głównie śpiew ptaków i ciszę, po prostu głuchą ciszę.
Mhm.
To jest chyba najpiękniejsza muzyka.
Chyba że dziki przyjdą.
A właśnie dzików tam nie widziałam, ale sarenki po polu biegają.
<laughs> Nie. Co, no, no to, aha, <laughs> dobrze.
<laughs>
Em, Książka, literatura. Była jakaś taka książka ważna w twoim życiu, którą przeczytałaś i do tej pory y, ją pamiętasz?
Sporo było tych książek w moim życiu i właśnie zastanawiałam się, zanim tu przyszłam, jaką książkę bym mogła wybrać, bo szczerze mówiąc było tego dużo.
No.
Każda książka coś wniosła w moje życie.
Mhm.
Na pewno na początku to były te podróżnicze. Zaczęłam od, od Cejrowskiego w sumie, chociaż nie wszyscy go lubią, wiadomo, jest specyficzny, ale uważam, że książki pisze świetnie.
Mhm.
I wtedy zaczęłam chyba patrzeć szerzej trochę od tamtego momentu, że są inne kraje, że są inne kultury, że ludzie mają inne spostrzeganie świata i chyba od tego się wszystko zaczęła ta jakby moja droga od tych książek, ale w międzyczasie i fantastyka, i Władca Pierścieni, i Sapkowski, także no tak, wszystkie takie historie też lubię.
Tak. Aha. Aha, czyli tak, standard. No wiadomo. Mhm. Film? Harry Potter?
A, no to wiadomo, za, za dziecka to się oczywiście, że oglądało, byłam zafascynowana na maksa tym światem.
<laughs> No.
A teraz, szczerze mówiąc, no jest bardzo dużo tych filmów e, ciekawych. Lubię kostiumowe, lubię romansidła takie typu Duma i Uprzedzenie, gdzieś ta, tej miłości może mi brak w życiu i dlatego w tych filmach jest dla mnie to takie, e, że po prostu sprawia mi to przyjemność.
Aha, aha.
No i oczywiście Władca Pierścieni. Tradycyjnie film też jest dla mnie po prostu super, ale no gotuję, no muszę, jestem matką, także gotowanie musi być.
Mhm. Gotujesz? Tak. No ale co najbardziej lubisz robić? Czy w ogóle wszystko? Nie ma znaczenia.
W zasadzie to wszystko. Najbardziej lubię chyba zupy i najlepiej mi wychodzą.
Wszystko.
Warzywne.
Mhm.
Wszystko, co mam, potrafię wrzucić i zrobić z tego magię.
Ale co, jesteś, jesteś wege?
E, przez jakiś czas teraz byłam, teraz wróciłam trochę do jedzenia mięsa, ale raczej chciałabym jednak się z tego wycofać, bo <clears throat> mam to poczucie takie, że no jakby jedzenie, to może zabrzmi trochę <clears throat> ostro, ale jedzenie, jakby nie patrzeć, jakiegoś ciała, no jest trochę dla mnie jednak obrzydzające, a też od tej strony takiej tej harmonicznej, no raczej nie wpływa to dobrze na jakieś tam wib- te wibracje i tak dalej, nie?
Mhm. Mhm.
Człowieka.
Tęsknisz za sceną?
Powiem panu, że właśnie ostatnio myślałam o tym, że a kurczę, mam bardzo dużo pomysłów na siebie i na życie, w sensie tego, co jeszcze zanim umrę, co prawda nie wiem, kiedy to nastąpi, ale mam bardzo dużo pomysłów, co bym chciała jeszcze zrobić i na pewno chciałabym jeszcze raz stanąć na deskach teatru.
<laughs> No, no.
To jest jeden mój taki, takie jeszcze marzenie, bo myślę, że jednak teraz, kiedy jesteśmy, jestem starsza i mam więcej doświadczenia i odwagi, zupełnie inaczej bym grała.
Zagrać.
Ja jak siebie przypominam sobie z tych czasów właśnie naszych, to ja byłam taką wystraszoną, taką myszką, która wcale...
No, no, no. Kurką.
Jeszcze przecież do tej szkoły teatralnej startowałam we Wrocławiu. Nie dziwię się, że się nie dostałam, bo po prostu we mnie nie było tego życia i tej pewności siebie, którą teraz poprzez też właśnie tę terapię i to całe doświadczenie życiowe, to wszystko, co się zbierało przez lata, jednak no, zmieniło, naprawdę dużo zmieniło w głowie.
Mhm. Mhm. Proszę, bardzo się cieszę. Chociaż ja cię zawsze bardzo pozytywnie postrzegałem, także z, nie wiesz, no ale wiadomo, każdy tam swoje ma za uszami.
Tak, ale... <clears throat>
Dobrze, no to y, te wywiady nie mogą też za długo trwać. Ym, jaki jest w ogóle twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto? No wiem, że na wsi, ale w końcu szmat czasu byłaś y, miejską dziołchą.
Znaczy, no tak, tak, dla mnie miasto przecież od zawsze, co weekend musiało być, tak, wyjście na miasto i do ludzi.
No, no.
Bardzo tęsknię za starą Częstochową, za teatrem From Poland.
No.
Bardzo, bo czuję, że nie ma teraz takiego miejsca, które chociaż jakąś namiastką by było tego T F P naszego. Teraz też z dzieckiem tak nie wychodzę, ale generalnie, nie wiem, lubię to miasto. Ja się tutaj dobrze czuję. Czuję się jak w domu, czuję się u siebie. Wiem, że mi tu jakby krzywdy nikt <laughs> chyba nie zrobi.
Mhm. Dobrze, czego życzyć, Justynko?
Mnie?
No pewno.
Hmm. Nie wiem, <laughs> wytrwałości może w końcu, żeby...
E, to ja życzę zdrowia, życzę miłości, o której już wspomniałaś, e, wytrwałości, żebyś zrealizowała tą swoją pasję neuro...
No, powiedzmy w ogólnie psychologii czy psychoterapii.
E, psychologii, tak, żebyś pomagała ludziom, jak tylko potrafisz.
Dziękuję.
Proszę Państwa, gościem moim i Państwa miłośniczka zup, które podobno świetnie jej wychodzą, e, mama dwuletniej córeczki, e, była aktorka e, częstochowskiej grupy Kowadło, występowała w Teatrze From Poland i nie tylko, bo i na Placu Biegańskiego i różne akcje wspólnie robiliśmy.
Hmm.
E, Patriotka lokalna, bo mimo czterech lat spędzonych w Wiedniu jednak wróciła do, do, do kraju. Justyna Waluśkiewicz. No, mogę powiedzieć, że ja też swoją cegiełkę do ukształtowania tej pięknej niewiasty przyłożyłem. Dziękuję bardzo za rozmowę i tu machamy do tej kamery.
Dziękuję bardzo.